Pani Halina Cubrzyńska-Kryszkiewicz. Dostałam bicie za to, że jednemu chłopcu dałam trochę zlewków zupy wachmańskiej i kartofli. Esesman kazał mi zupę wylać do jakiegoś kubła, ale przechodził koło wartowni jakiś chłopiec i podałam mu ukradkiem te resztki. Zauważył to esesman i zbił mnie i skopał strasznie, a potem na apelu znów dostałam baty. Nie wiedziała, co jej grozi, jak dawała koledze z obozu tę zupę i kartofle i łamała rozkaz esesmana, który kazał jej to wylać do kubła. Skąd miała to poczucie, że nawet takiej zupy, która niczym nie przypomina zupy, którą my znamy z naszych obiadów, nawet takiej zupy się nie wylewa do kubła. Skąd to miała?